Kątami prostymi. Bariera wpadania w samozachwyt z powodu odkrycia z wiekiem się przesuwa w górę. No później to tylko skarby, nie? No to tak jak znalazłem 12 kilo monet, no to było coś, nie? 6 tysięcy monet, no skarb.
Partnerem tego odcinka jest sklep SFD, w którym kupisz najwyższej jakości białko, witaminy i zdrową żywność. No i co? Myśleliście, że nigdy nie zrobimy tej czapki? My w sumie też, ale w końcu się udało. Oto ona. Regulacja z tyłu trzyma jak należy, nie luzuje się po tygodniu, a do tego nie zardzewieje. Bo jest z plastiku, hehe. Materiał nie zrobi się pomarańczowy od słońca. Daszek sztywny, ale wystarczająco elastyczny, żeby wygiąć go tak, jak ci pasuje. Nie jest głęboka, bo nie musi być. Głębokie muszą być studnie. Bardzo chciałem tu zrobić ten żart o gardle, ale mi nie pozwolili. Czapki po prostu nie powinny nachodzić na uszy. I ta nie nachodzi. Wygodna jest nawet wtedy, gdy nałożysz na nią słuchawki. Sprawdziłem to wielokrotnie. Jedna uwaga. Nie można prać w pralce, w zmywarce, ani w kałuży. Jak już ją czymś uwalisz, przemyj ją gąbką. Kup czapkę na hekato.pl. Piotr Dyczek, dzień dobry.
Dzień dobry panu, dzień dobry naszym słuchaczom i widzom.
I zacznijmy od tego, że powie pan ludziom, czym się pan zajmuje.
Może tego nie widać, ale jestem archeologiem. Zajmuję się w zasadzie archeologią klasyczną w tej chwili, ale moje początki to była w ogóle archeologia epoki brązu, czyli zajmowałem się Minosem, Tirynsem, wojną trojańską, później Grecją klasyczną.
Wojna trojańska to jest ciekawy temat.
No, z natury rzeczy, jak pan wie, już był taki jeden autor w VIII wieku przed naszą erą, którego też to zaciekawiło, nazywamy go Homerem. No a później także ze względu na praktyki wykopaliskowe i na możliwości badań archeologicznych, no jestem ostatecznie Rzymianinem, no ale generalnie to epoka klasyczna, czyli ciągnącej się Grecja i Rzym, aczkolwiek z naturalnych powodów, ponieważ stanowiska archeologiczne nigdy nie są jednofazowe w sensie chronologicznym, czyli nie mamy, rzadko jest tak, że mamy z jednego okresu, ponieważ ja kopię miasta antyczne i wielkie urbanistyczne kompleksy. W związku z tym często jest tak, że na samej górze mamy bardzo późne rzeczy, na przykład średniowiecze i tak na przykład musiałem się zajmować otomanami ze względu na wykopaliska.
Żeby później zejść poziom niżej.
Żeby potem zjechać do poziomów, które nas interesują, no ponieważ musimy wiedzieć, co działo się wcześniej, w związku z tym zjeżdżamy jeszcze wcześniej. I nawet w obozie legionowym, który badam, nagle okazało się, że jeszcze niżej, czyli na samym dole, czyli nad tak zwanym calcem, czyli ziemią geologiczną, czystą, bez śladów osadnictwa, mam neolit. Jestem nagle w V tysiącleciu przed naszą erą. Także tutaj oczywiście jest to konieczne, bo archeolodzy to jest tak, mamy specjalizację, to jest jedna rzecz. To oczywiście naukową, stopień naukowy, tytuł naukowy.
Następnie są wykopaliska, no ale wykopaliska narzucają konieczność zorientowania się w całym układzie chronologicznym danego stanowiska. Oczywiście badania dotyczą jakiegoś wybranego okresu z różnych powodów. Dotyczą opracowania zabytków, bo każdy z nas jeszcze ma jakieś hobby własne i tam opracowuje jakąś grupę zabytków, która go interesuje. No ale oprócz tego nie możemy nie mieć całkowicie wiedzy na temat wcześniejszej epoki, późniejszych. No właśnie z tego powodu, że musimy opracować metodę kopania. To się wydaje tak prosto, że idziemy sobie w teren i kopiemy dziurę. No, żeby w ogóle pójść w teren i znaleźć stanowisko, to jest osobny cały problem przygotowawczy. Natomiast później, zależnie od tego, co podejrzewamy lub mamy jakieś inne dane, co znajduje się pod ziemią, no to musimy dostosować metodę kopania.
Mhm, ale też trzeba na początku wybrać miejsce i ten luksusowy dom Centuriona, nad którym pan pracował, to domyślam się, że nie tylko pan chciał tam kopać. Tak to wygląda?
Częściowo tak, wie pan, zaczęło się w ogóle...
Trzeba w pewien sposób wygrać to miejsce.
Znaczy, to na tym polegał niestety archeologia. W dodatku, wie pan, to jest tak, że nie zawsze wybiera się, mamy jakieś dane i wybieramy coś, później się okazuje, że to niekoniecznie jest strzelone w dziesiątkę.